No elo. Będziemy teraz malować e, <laughs> hydrografiką na złoto i kolorowo.
Teraz e, malujemy dekokolor. Chrom, będzie ładny. Dobra, nie będzie, nie było trzeba młotka używać. Teraz malujemy. Okej. Teraz trzeba od boku. Ładna ta rama. Teraz jest.
No.
Teraz trzeba od drugiego boku.
O kurna.
Teraz trzeba od tyłu jeszcze. Potem będzie trzeba jeszcze od spodu. I nie ma żadnych zacieków. Dobrze, teraz musimy wam wytłumaczyć, jak maluje się hydrografiką. Bierzecie yy, ten, bierzecie wiadro z wodą, bierzecie spray, powiedzmy czerwony albo jakiś inny, typowy, zwykły spray, powiedzmy dekokolor. E, malujecie sobie nim e, na tej wodzie. Tak delikatnie, z odległości. Dużo żółtego. Potem bierzecie swoją rzecz, bodajże taki o plastik, który chcecie pomalować spray i zanurzacie go powoli, o tak, żeby nie dotykać tego, zanurzacie go w wodzie. Oczywiście ja sobie wziąłem rękawiczki, ale też nie trzeba, bo nie zawsze się przykleja do rąk. Także teraz możemy zacząć malowanie. Zaczynamy od naszego ukochanego złotego, chromowego sprayu. Ok. Najpierw trzeba tutaj pomalować. Powiedzmy dużo złotego. Nigdy w życiu tego nie robiłem. Dlatego teraz może wyjść brzydko.
Znowu tam lata. Ziom, nie hałasuj tak pralką! Dziękuję za oglądanie. Na razie. Cześć. Na razie, cześć.
No elo.